Jedną stracił Protoss, ale pamiętajmy o tym, że Zerg ma jeszcze dwie ekspansje. Protoss jest tylko na no też na dwóch, więc co ja ględzę za głupoty. Więc teoretycznie Protoss według mnie jest do przodu w tym momencie, a ja chciałbym zauważyć o jedną bardzo prostą rzecz, jak to się stało, że Terran jest imba, a nie ma go w finale. Widzimy Protossa i widzimy Zerga, tak więc teoria o tym, że Terran jest bardzo mocno, że jest mocno niezbalansowany, w tym momencie chyba upada. Według Koreańczyków to właśnie Protoss w tym momencie jest mocniejszy. Duża ilość, te stalkery są trochę źle ustawione, ale poszedł blink, udało się to rozstawić. Wydaje mi się, że Zerg złapał przeciwnika w dobrym miejscu. Teraz kolosy wszystkie zginęły. Widzimy, że dochodzi do dużej wymiany ognia. Trochę te koruptory obrywają, nie, koruptory nie obrywają. Cały czas jest blink, jest Immortal, który zabił już 16 jednostek. Bądźmy szczerzy, że w dobrym miejscu Moon zatrzymał tutaj przeciwnika w tym wąskim gardle. Jego armia była w stanie atakować, jednak musiał się wycofać. Wielkość armii widzimy jest cały czas mniej więcej taka sama, a tu jest ucieczka dronów w dół, będą chciały się w jakiś sposób przedostać. Padła ekspansja Zerga, świetnie się tym zajmuje Ace, widzimy, że ma jego upgrade, to jest plus 2 do ataku i tu się udało części przynajmniej dronkom uciec, ale chyba nie wszystkim. Bardzo duży strata dla ekonomii, nie dość, że padły ekspansje Zerga, to jeszcze prawie wszystko, została tylko jedna, wydobywa minerały tylko z jednej, o tak będzie lepiej, to jeszcze oberwał całą masą, cała masa jego dronków oberwała. Jednostki stracone, nagle się zrobiło jakimś cudem 19 tysięcy, nie bardzo jestem w stanie pojąć, w którym momencie to się stało, 19 tysięcy do 15, bardzo emocjonujący jest ten finał, dużo się dzieje. Przy okazji dziękuję wszystkim, którzy oglądają część drugą. Kiedyś YouTube zdejmie mi to. Nie piszcie się, kiedy to się stanie, bo nie mam najmniejszego pojęcia. Jest cały czas jeden kolos, on się na coś przyda, a któryś z tych Immortali, tak, ten 13, 19, widzicie, to są tylko dwie jednostki otoczone, bardzo mądrze otoczone, żadne zerlingi się do nich nie dostaną. Szybciutki blink, dzięki któremu udało się zdjąć parę tych koruptorów. Wystarczy tylko dobrze chronić i mikrować tymi immortalami i widzieliście, jakie one szkody są w stanie zrobić. Stalker może się pożegnać życiem, chyba że szybciutko ucieknie do znajomych, tak też zrobił i dochodzi do dużego starcia, jednak postanowił się wycofać Ace, wycofał się troszeczkę, postawił 3 force fieldy, bardzo mądrze. Fajnie, że zostaje ta dziurka, przez którą zergi próbują się przedostać i obrywają wtedy. Pamiętajcie, jak stawiacie jakiegoś walla z force fieldów, to coś właśnie w tym sensie, żeby było leciutkie przejście dla zerga, ten wtedy będzie próbował się tam przecisnąć, część armii nie będzie atakować, no i tak to się skończy. Wielkość armii, co nam mówi? Nam mówi to, że zerg jest cały czas w plecy, cały czas ma z tym problemy z armią przeciwnika. Duża ilość stalkerów, na to wszystko przydałoby się parę ultralisków, ale no też są immortale, które bardzo ładnie by te ultraliski był w stanie zniszczyć.
Rusza Zerg, żeby bronić swoją haczerkę. No wiecie co, bądźmy szczerzy, wygląda na to, że chyba jednak Ace wyjdzie z pieniędzmi do przodu, bo nie wydaje mi się, żeby Zerg był w stanie cokolwiek tutaj zrobić. W tym momencie ma bardzo słabą ekonomię, czyli nie tyle ekonomię, co ilość harvesterów. Protoss w sumie pozbył się wszystkich swoich minerałów z jednej bazy, zbiera tylko z jednej, zaraz złoto będzie miał i rusza Protoss do ataku. Chyba to będzie ostateczny atak, za chwilę nie postanowił się wycofać. Jest obserwer, leciutki blink do tyłu. Co tu się dzieje? Czemu on się nie chce zdecydować? Oglądajmy więc mikro w tej ostatecznej bitwie, która za chwilę powinna się odbyć. Jedna i druga strona zbiera swoje armie. Zobaczcie, jak ona wygląda. 172 do 36. Bardzo mądrze wycofuje się Protoss, nie chce walczyć na creepie, jemu się to nie opłaca. I teraz patrzymy na mikro jednej i drugiej strony. Szybki force field, duży, jest blink, kolosy atakują, Immortale rozwalają wszystko, co się da. Aktualnie trzymają się dosyć dobrze. Jeszcze była jedna bańka, która zmniejsza obrażenia i Zerg jest zmuszony wycofywać się. Szybciutki blink. Po zabawie Zerg nie może uciec i bądźmy szczerzy i gratulujmy Ace'owi wygrania się 13 tysięcy dolarów. Gratulujemy Ci wygrania Intel Extreme Masters edycja numer 5, która odbyła się w Hanowerze. Mam osobiście nadzieję, że w następnym turnieju Europejczycy zajdą ciut wyżej, no bo w tym niestety odpadli i to bardzo, bardzo szybko, dużo nie udało im się zrobić. Tak więc żegnam Was serdecznie, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli oglądacie go często, nie macie subskrypcji, zróbcie to, będzie to dla mnie większa przyjemność. Uwierzcie mi, mi się bardziej chce nagrywać filmy, jak widzę, że jest duża ilość widzów. Tak więc żegnam Was, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!